Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Z traktorów będzie pokonywał. Przejeżdża nasz pracownik, czas nie jest mierzony, a wszyscy się uważnie przyglądają. Oczywiście osoby, które startują na początku, mają najtrudniejszą sytuację, bo mogą się po prostu pogubić. Potem już ta ziemia będzie tutaj tak wytarta, że każdy będzie wiedział, jak pojechać, żeby ukończyć prawidłowo trasę. Jest już od slalomu, jeszcze się złapia wiatr, nie będzie chlapało. Mam nadzieję, że publika jest bezpieczna i nie utonie. I piękne chlupnięcie. Ojeju, ojeju! Zaraz stracimy traktor. Ale udało się. Słuchajcie, tam na takie koszulki burgundowe i żółte czapeczki. Do startu. Start! Poszła! Gabriela chyba już jeździła z nami w zeszłym roku, kiedy zaczynaliśmy kategorię kobiety na traktorach, więc się cieszymy, że ciągle jest z nami. Te deszcze zrobiły swoje, popatrzcie, jak te traktory mielą tą ziemię, po prostu ziemia fruwa. Jestem przekonany, że będzie coraz więcej kawałków błota, które by... O, pięknie, pięknie wszystko zbiera. Myślę, że ostatnie traktory będą miały najtrudniej, już to będą wielkie koleiny. Tak, przyglądamy się, można kibicować, pokrzykiwać, jeżeli ktoś jest z Podolsza, to wiwatować, bo to jest osoba właśnie z tej miejscowości.
Mam nadzieję, że kiedyś się... Mówi się, że koń w galopie, żaglowiec pod pełnymi żaglami jest piękny, ale według mnie pędzące traktory po błocie to też jeden z najpiękniejszych widoków automatycznych skrzyń biegów. Tam to trzeba się nieźle nazasuwać, to widać. Błoto będzie fruwało aż pod same chmury. A teraz kibicujemy pani Agacie. Barbarę Sermak z Gierałtowic. Pani Barbara widzę, że jest gotowa, podchodzę. Sprawdzimy, czy wszystkie czasy są zapisane, potem je poprzepisujemy, każdy będzie mógł porównać, wszystko zrobić. O, i mamy panią Barbarę gotową, gotowe do startu, start! Jeżeli chodzi o traktory, to na świecie jest szesnaście milionów traktorów. To całkiem sporo. W Polsce jest około jedenastu tysięcy zarejestrowanych traktorów, więc całkiem sporo. I stanowią jedną trzecią w ogóle maszyn rolniczych na terenie Polski. Do startu, start! Poszła! Pani Krystyna dzisiaj startuje ze swoim synem, więc powiedzmy, że pasja traktorów jest u nich w ży, we krwi. Cieszymy się, że są osoby, które przychodzą tutaj z młodszym pokoleniem. Najmłodszy uczestnik dopiero co ostatnio odebrał prawo jazdy. I cieszymy się, że pierwszą rzecz, jaką chciał zrobić, to właśnie pojeździć na traktorze u nas na traktoryi. Mamy też tutaj pana Pawła. Pan Paweł jest przedstawicielem firmy Urson. I to właśnie jemu chcemy złożyć największe podziękowania i jego szefom. Bo gdyby nie oni, to ta impreza pewnie nigdy by się nie udała. Panie Pawle, niech mi pan powie, co pan sądzi o tym? Jaki poziom jest jazdy pań?
I dobra odpowiedź, mistrzostwo. Te panie odważyły się jechać pomimo tego, że były, wiecie, głupie teksty. Jedna pani, którą bym nazwał feministką, powiedziała, że ona by mogła jeździć kabrioletem, ale nie traktorem. Druga pani gotowa do startu, start! I ruszyła. Teraz już się łatwiej jedzie, jak widzicie, trasa już jest widoczna, tyle błota się porobiło, że to prawie wymalowane pasy na drodze. Będzie łatwiej jechać, mniejsza szansa na popełnienie błędu. Mamy tutaj też pana Marka Kolasę. Pan Marek z nami jest od początku. Na pierwszych dożynkach wiele lat temu przyjechał pięknym traktorem, wyglądał jak zabawka. I zawsze przyjeżdża do nas ostatnio, przyjechał jest i cieszymy się. Panie Marku, jak ta trasa dzisiaj wygląda?
No pierwszy raz tak skomplikowana, te garaże byłem, no nigdy tego nie było. Coś nowego się dzieje.
Czyli będzie traktorem. To jest najważniejsze, żeby w środku był artysta, nie rzemieślnik, który będzie się poruszał płynnie, nie hamował i pokonywał przeszkody tak, jakby tańczył. Mieliśmy kiedyś takiego młodego chłopaka, on był rewelacyjny, brał nawet starych wyjadaczy, którzy na traktorze spędzili długie lata. Kategorii kobiety na traktorach. Pani Monika zamyka tą kategorię, zaraz pojawią się wyniki. A jeszcze wcześniej zaczniemy kategorię capek. W przypadku kategorii kobiety na traktorach wystartowało sześć pań. Jeżeli chodzi o kategorię capek, wystartuje aż ośmiu zawodników, co też jest rekordem. Mamy tutaj pana Edwarda Gwoździewicza. Pan Edward przyjeżdża do nas z Libiąża i ma traktor, który jest siedemdziesięcioletni. Ten traktor nie jest taki mocny jak inne, ale pan Edward dobrze wie, że chodzi dobrą zabawę i przyjeżdża do nas z Libiąża, a jego traktory to prawdziwe cacko. Bardzo się cieszymy, że mamy takich ludzi, którzy od ośmiu lat z nami tutaj jeżdżą i uważają to za świetną zabawę.
Kto chciałby zobaczyć to niezwykłe doświadczenie, to obok mamy lądowisko dla helikopterów. Helikoptery są do...
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Bo nie umiecie powiedzieć. No. Wy.
Halo? No cześć. No. No. Dziewczyny, uśmiech! Bo będziecie na Mam Newsa.
Traktor na robocie dostał.
Najsilniejszych traktorów, zarazem najbardziej dynamicznie jeżdżących. Ale w tym roku kategoria kobiety na traktorach jest świetnie reprezentowana i to właśnie panie wystartują. Nie staramy się tutaj pobić rekordów świata, bo przecież o to nie chodzi. Nikt nie pobije firmy szwedzkiej, która wyprodukowała traktor, która potrafi jeździć z prędkością stu trzydziestu kilometrów. Jest to najszybszy traktor świata. Ale na pewno tutaj nie zabraknie M-Plast, AgroJurek, S L Logistic, Łyso.